Już za chwilę, szanowni państwo, jeszcze tylko przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy państwa gorąco. Przy mikrofonach jak zwykle meldują się Tomasz Smokowski i Jacek Laskowski. Dziś mamy dla państwa włoską ucztę. Mecz Serie A. Nie mogę się doczekać, co dziś pokażą obie drużyny.
Jakże byłoby wspaniale, gdybyśmy dziś obejrzeli otwarty pojedynek. Nie jakieś piłkarskie szachy, tylko szaloną ucztę, którą kibice będą wspominać z rozrzewnieniem i smakiem.
Obrońca wyjaśnia sytuację. Oddala zagrożenie. A na taką jedenastkę postawiła dziś ekipa gospodarzy. Rusza do przodu i szuka dobrego rozegrania. Jeszcze mogą szukać dobitki. Dobra interwencja, piąstkuje. Oto skład gości na to spotkanie. Jeśli zespół gospodarzy chce dzisiaj zdobyć jakieś punkty, to musi skupić się na obronie, bo to zdecydowanie ich pięta achillesowa.
Zespół gospodarzy wciąż w tym sezonie nie znalazł pomysłu na grę w obronie. Nikt nie puszcza tylu bramek. Przeciwna drużyna na pewno spróbuje to wykorzystać.
Koulibaly wciąż prą naprzód. Z tej mąki może być chleb. To był strzał z ostrego kąta. Trudny, ale przede wszystkim nasuwa się pytanie, czy w ogóle konieczny.
Strzelać trzeba z głową. Takie wyraźne pudło tylko osłabia pewność siebie. Na przyszłość dwa razy pomyśli, nim podejmie próbę.
Ciekawe, jak się teraz ten atak rozwinie. Wygląda obiecująco. Cóż, zapowiadało się naprawdę nieźle, ale to już jest nieaktualne. Piłkę mają rywale. Koulibaly. Bardzo dobra akcja w ataku, ale jeszcze lepsza interwencja obrony.
Francesco Caputo. Świetne wyczucie. Akcja przerwana. Przerwa. Za nami pierwsze 45 minut tego spotkania. W pierwszej połowie obie drużyny zagrały na podobnym poziomie, ale przerwa mogła coś zmienić. Zobaczymy, kto lepiej wykorzystał ten kwadrans w szatni. Tracą piłkę teraz. Ciekawie budują teraz tę akcję, są coraz bliżej pola karnego. Centruje teraz w szesnastkę. Zdecydowana teraz interwencja obrońcy, który oddala zagrożenie. Ostatnie pół godziny gry przed nami. Ma za sobą sporo boiska i ciągle idzie dalej. Dobre teraz wybicie. Chwila oddechu dla obrony. Uwaga, będą prowadzić! Nie ma gola! A mógłby spytać bramkarza, w który róg strzelać.
Wydawało się, że musi paść pierwsza bramka w tym spotkaniu, ależ to koncertowo spartolił.
No i teraz będzie zmiana. Na boisku zamelduje się nowy zawodnik. Musi teraz uważać, by nie stracić piłki. No i świetnie się ustawili. Rywalom trudno się będzie przedrzeć. Znowu rozgrywają. No teraz ładnie z piłką na połowie rywala. Obrońca teraz dobrze zneutralizował zagrożenie. I ruszają z kontrą. Będzie ciekawie.
Boulaye Dia. No i tak obiecująca kontra kończy się teraz tak rozczarowująco. Doskonały był to atak z polotem na dużym tempie. Wszystko na nic.
Rzeczywiście zabrakło najważniejszego, celnego strzału na bramkę. Takim pudłem zmarnował wysiłek zespołu.
10 minut do końca tego meczu. Końcowe minuty spotkania i szansa na zwycięską bramkę. Gol! Tak to właśnie w piłce bywa! Gol w końcówce to chyba rozstrzyga losy tego meczu.
Na to wygląda, Tomku, ale pamiętajmy, gra się do ostatniego gwizdka, choć najprawdopodobniej ten gol rozstrzygnie o wyniku.
Prowadzą po późno strzelonym golu. Wystarczy jeszcze tylko kilka chwil koncentracji i wygrają. Boulaye Dia. Walczą do końca o wyrównanie. Może jeszcze zdążą z tą akcją. Dodatkowa minuta doliczona do podstawowego czasu gry. Na szczęście obędzie się bez kartek. Ostatni